Nóż szerokości sześćdziesiąt sześć centymetrów, a nie powiedzmy pięćdziesiąt pięć, jak to jest w największych tych prowadzonych, tak? A więc i wydajniej, i szybciej, i, i przyjemniej dla, dla tego, kto tę pracę wykonuje. Tak jak powiedziałem, to jest funkcjonalnie prawie że kosiarka umożliwiająca jeżdżenie, jeżdżenie na, na naszej maszynie. Fajna rzecz, oczywiście. Coś takiego powiedzmy jak w motoryzacji, coś takiego jak skuter.
No właśnie.
Teraz klasyczne traktory. Czy klasyczne? No owszem, klasyczne w tej konstrukcji o tyle, że po środku maszyny pomiędzy osiami mają urządzenie trące. Steruje się nimi za pomocą skrętnych kół przednich. Napędzane są poza jednym modelem poprzez silną skrzynię biegów. Działa to w ten sposób, że pod prawą nogą, podobnie jak w samochodzie mamy pedał przyspiesznika, tak samo tutaj. To jest pedał przyspiesznika. Im głębiej go wcisnę, tym szybciej jadę do przodu.